Cześć, cześć, cześć. Przed Wami recenzja tomiku poezji. Wydawnictwo MOVART, żebyście mogli zobaczyć. Książkę do recenzji od autorki pani Doroty Kościukiewicz-Markowskiej i jest to tomik wariata Rozważania egzystencjonalne. I premiera była pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. I na początku mam dla Was kilka cytatów. To, co próbuję nazywać, jest świadomością jedyną, realną i trwałą wolnością. Kolejny. Dziś jestem tym, czym jestem. Poza ona, on czy ono, niewzruszoną, nieruchomą, obecną przestrzenią. I kolejny. I choć zniknęły me oczy i w końcu widzę wyraźnie, to ja jestem przestrzenią. Jeszcze jeden. Jak mam ci przekazać, że to, co teraz, jest o wszechświat ważniejsze niż to, co jutro? Jeszcze jeden. Mądrość bowiem wymaga tego, abyś czasem swój rozum porzucił, kolego. I ostatni. Zjadam na darmo, nie na bogato. Wszystko, co wchłaniam, wypluwam szybko, by zachowywać się dalej gibko. Słuchajcie, wiem, że na początku może wam się wydaje, że o, co te wiersze w ogóle nie mają sensu. One są oczywiście wyrwane z kontekstu, nie to, że przepisałam wam cały wiersz, tylko wybrałam urywki, które według mnie były najbardziej wartościowe, chociaż tak naprawdę powinna przeczytać, przepisać całą książkę. <laughs> Ale nie o to chodziło. Słuchajcie, od zawsze wiadomo, że wiersze są mądre, ale tak naprawdę bardzo niewielu ludzi potrafi je zrozumieć. Wiecie co? Może będę inaczej kartkować, bo tak naprawdę, widzicie, książka się sama zamyka. <laughs> O, nie mogę wam pokazać tych cudownych ilustracji. I słuchajcie, no ludzie nie widzą ukrytych przekazów, bo po prostu w tych wierszach ich nie rozumieją. Od pokoleń żyjemy schematami naszych pradziadków, którzy określali, ile to jest dużo pieniędzy, czy ktoś jest dobry i tak naprawdę od kogo należy się trzymać z daleka. I nikt im wtedy nie powiedział, że najważniejszą osobą na świecie jesteśmy my sami. Jaka ja jestem, jakich spotykam ludzi, to jest tak naprawdę moje jedno wielkie odbicie. Obrażając kogoś sprawiam, że przyciągam tylko ludzi, którzy odzwierciedlają nazwę, której użyłabym, by ich obrazić, której użyłam, tak? To, że wiersze napisała terapeutka psychologii pozytywnej, powiem wam, że poznałam tak naprawdę od razu. W urywkach kilku cytatów chciałam, żebyście właśnie poznali wartości, którymi warto się kierować w życiu. I odwołując się do wybranych cytatów, zapamiętajcie, że to my kreujemy swoje myśli i to od nas zależy, czy będą one dobre i będą przyciągać dobro, czy będą złe i smutne, przyciągając do nas tylko to właśnie. Wiecie, w życiu się liczy tylko to, co tu i teraz i tak naprawdę nikt nie pokaże wam przyszłości, bo jej już nie ma. Nie zmieniając swoich zachowań, tylko powielamy te same sytuacje, co zawsze i tak naprawdę jesteśmy w pętli czasu, bo niczego nie zmienimy. <laughs> Skoro niczego nie zmienimy, to nic się u nas też nie zmieni.
Zamknij oczy i wyobraź sobie, co byś chciała, by w twoim życiu się zdarzyło. I tak naprawdę myślcie też o tym, jakby już się spełniło. I wtedy będziemy to przyciągać. Naprawdę. Każde jutro jest dokładnie tym, co robisz teraz. No bo jeżeli nie zmienimy czegoś teraz, to tak naprawdę jutro pozostanie takie samo jak dzisiaj i jak kolejny inny dzień. Więc jesteśmy w jednym wielkim kółeczku. Nie myślcie o tym, co widzicie teraz, jeżeli nie chcecie tego widzieć. Wiecie, bo wszechświat jest tak, że nie wychwytuje słowa nie. Jak mówimy, nie chcę, żeby był bałagan. Czyli tak naprawdę chcę, żeby był bałagan. No i ten bałagan w domu mamy, tak? Więc musimy starać się myśleć bardziej uważnie i odpowiednio dobierać słowa i myśli. Wiecie, żyjąc życiem innych, tak naprawdę no jesteśmy biedni, tak? No bo niczego y, tym u siebie nie zmienimy, tylko narzekamy, tylko się z kogoś śmiejemy. No i to wszystko do nas wraca, tak? Jeżeli jest ktoś, kto pokazuje wam, opowiada swoje stare życie, czy jakiekolwiek inne złe sytuacje, no i my cały czas to przeżywamy, więc tak naprawdę pozwalamy, żeby te wszystkie myśli złe i, i te całe złe historie przychodziły na nas, tak? A jeżeli jeszcze bardziej je roztrząsamy, to kreujemy tylko złe rzeczy dla nas samych. Więc tak naprawdę wysłuchajmy, ale dalej róbmy swoje, kierując się miłością, wdzięcznością i tym, co się dzieje u nas, a nie tym, co dalej się dzieje u sąsiadki czy sąsiada. Słuchajcie, ja domyślam się, że autorka jest bardzo dobrym psychologiem i naprawdę potrafi nakierować nasze myśli na wyzbycie się negatywów w życiu. Bo ona w wierszach sprzedaje nam te prawdy, ale tak naprawdę nie każdy też chce lub potrafi wyjść ze swojej strefy komfortu, bo nie każdy też może zobaczyć, że te wiersze pokazują, potrafią ukazać nam e, drogę do zmiany siebie na kogoś, kto może osiągnąć wszystko, czego tylko zapragnie. Wiecie, w pozycji możecie przyjrzeć się cudownym, abstrakcyjnym, ale prawdziwym jednocześnie odbiciem tego, co właśnie chciała Wam przekazać autorka w wierszach. I ona to pokazuje za pośrednictwem y, tych wszystkich zdjęć, tak? Zdjęć, fotografii, nie wiem, jak mam to nazwać. Oczywiście wiersze y, rymują się mniej albo bardziej dokładnie, choć nie każdy z nich jest inny, nie ma tu jednak zachowania takiej równowagi, ale uważam, że to jest naprawdę mega wartościowa książka. Ja wiem, że ktoś powie, ale ja nie czytam wierszy. Ale dlaczego? Dlaczego nie chcesz zobaczyć? Dlaczego nie chcesz się przekonać? Tu nie chodzi o to, że ktoś opisał, że idzie sobie dziewczynka i ma piękny świat i ona by chciała go zmienić. Nie. One tu mają wiele wartości, tylko naprawdę czytając, czytajcie ze zrozumieniem, wsłuchajcie się, co oni chcą tutaj wam pokazać, tak?
Nie wiem, wydaje mi się, że po prostu ta książka, ten tomik poezji, yy, prawdopodobnie wyjdzie jeszcze jeden, jest mega dobrą książką, taką pozwalającą na wyjście z tej złej wersji siebie. Bo jeżeli chcecie się zmienić, jeżeli chcecie zmienić otoczenie, jeżeli wam się nie podoba w tym miejscu, co żyjecie, z tymi osobami, z tym wszystkim, nie chodzi o to, żebyś się wyprowadził. Bo zachowując się tak samo, ty spotkasz tych samych złych osób, które z miejsca, z którego uciekłeś, tak? Więc tak naprawdę znowu jesteście w tym całym kółeczku, gdzie nic się w ogóle u was nie zmieni. Zastanówcie się nad sobą, zastanówcie się nad swoimi myślami, nad tym, co chcecie zmienić i zaczynajcie wpierw zmieniać siebie. Nie zauważajcie tylko tych złych rzeczy, szukajcie pozytywów i cieszcie się z dobrych rzeczy. A im więcej będziecie się cieszyć z tych dobrych rzeczy, im więcej będziecie widzieć tych pozytywów wokół was, tym więcej tych rzeczy zacznie do was napływać. A zobaczcie. Polecam mega książkę, to jest tak jakby takie pierwsze wejście do tego, żebyście mogli się zmienić, żebyście zobaczyli, jak może być po tej drugiej stronie. Ja nie tyle zachęcam, żebyście po prostu ją zobaczyli, ile zakreślam, że jeżeli masz ochotę zmienić swoje życie, to zawsze możesz to zrobić, bo to ty kreujesz swój świat. Więc jeżeli masz ochotę go zmienić, sięgnij po te wiersze, przeczytaj i zobacz. Ja wiem, że w, w pewnej chwili ktoś może powiedzieć, jak mam ci przekazać, że to, co teraz jest o wszechświat, ważniejsze niż to, co jutro. No bo zobaczcie, żyjemy chwilą tą, tak? To, co było wczoraj, już było. Niczego w tym nie zmienisz. To już było, to już tak naprawdę jest w sumie nieważne, bo tego już nie ma. To, co jest jutro, zależy od tego, co zrobię teraz. Więc tak naprawdę jutro nie jest najważniejsze, tylko to, co teraz robię. Bo jeżeli ja będę teraz postępowała tak samo jak wczoraj, przedwczoraj i tak zawsze, to to jutro, co ma nastąpić, będzie takie samo, jak było. Więc tak naprawdę to, co jest teraz, jest najważniejszą rzeczą na świecie i teraz możemy zmienić wszystko. Jutro i wczoraj nie zmieni nic. Mega, jeszcze raz, mega bardzo polecam Wam te wiersze. I czytajcie poradniki, bo one też potrafią zmienić Wasze nastawienie. One nie są nudne, one są mądre. I to od Was zależy, czy chcecie być ludźmi świadomymi i mądrymi, czy chcecie po prostu żyć w kółeczku. Najprościej mówiąc. Żegnam się z Wami i do usłyszenia. Pa, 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 pa.